Witajcie, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj jest z nami reflektor do motocykla Suzuki GSX 750F. No jest to motor z 99 roku, także no całkiem fajnie, że robimy także takie starsze projekty, bardziej, no może nie klasyczne, ale po prostu delikatnie starsze. Tak jak widzicie, pierwsze co się rzuca w oczy, nie jest reflektor całkowicie czarny. Jest to praktycznie chyba pierwszy raz, jak przemalowaliśmy któreś elementy. No czasami się tam zdarzają jakieś czerwone wstawki, ale tutaj po prostu klient życzył sobie, żeby ta ramka, ten wiodący tutaj element największy, nie był po prostu czarny, ponieważ motocykl jest pomalowany na bardzo jasny kolor. No i uznał, że cała czarna lampa nie będzie mu za bardzo pasowała. No przyznam, że nie byłem skłonny na początku do zrobienia tego, ale po skończonym projekcie uważam, że wyszło to naprawdę fajnie. Jest to coś nowego. Oczywiście reflektor, tak jak widzicie, przerobiony na pełen LED. Mamy dwie soczewki bilet. Oryginalnie były tutaj dwa odblaski. Jeden był bodajże na żarówkę H7, drugi chyba na H1. One oczywiście były trochę różne. Ta lampa świeciła tylko połowicznie, że jedna lampa była na mijania, druga była dla drogowych. Teraz mamy dwie soczewki świecące jednocześnie dla światła mijania i drogowego. I mamy oczywiście dwa ringi, które właściciel może sobie używać albo jako pozycyjne światło, albo jako dzienne, jak będzie wolał. Tak jak widzicie na dole przy tych ringach są takie spinki, ponieważ w tego typu ringach tutaj mamy diody zasilające, no i jest tam też także kabelek, także zrobiliśmy tutaj te spinki, one są z nierdzewnej, z blaszki nierdzewnej dogięte, tak żeby to wszystko zasłonić, żeby tam nie było widać żadnych kabelków. No i myślę, że fajnie to wygląda. Oczywiście całe tutaj pozostałości tych odblasków i maskownice dookoła soczewek są w czarnym metaliku, bo to jedyne sensowne rozwiązanie, cała lampa na srebrno nie wyglądałaby za dobrze. No a ta ramka jest już pomalowana także metalikiem, ale tak jak widzicie jest to srebrny metalik, ładnie się tutaj mieni. Nie jest to taki pełen połysk, tylko też taki bardziej satynowy, jak zazwyczaj to używamy. Po prostu nie świeci się on jak wiadomo co, tylko ma taki delikatny poblask. Jest to, można powiedzieć, bardziej taki szlachetny, no przynajmniej moim zdaniem. Wygląda to po prostu dobrze. I tak by to wyglądało. Od tyłu tak naprawdę za dużych zmian nie ma. Mamy te oryginalne gumy zostały zastąpione korkami na stałe. Mamy złączki wypuszczone do podłączenia, oczywiście takie dwupinowe, ponieważ te żarówki były prowadzone przez takie adaptery. Także tu jedynie będzie trzeba zwrócić uwagę na polaryzację przy podłączeniu. No oraz mamy oczywiście wtyczkę, która nam zasili ringi, ponieważ w tej lampie nie ma światła pozycyjnego. Co ciekawe, jest tutaj ewidentnie miejsce w obudowie na takie światło. Jest to po prostu ono jest niewycięte.
Tu nawet też jest oznaczenie W5W, czyli jakby ewidentnie było kiedyś albo w jakiejś wersji reflektora światło pozycyjne, no ale nie w tym w każdym razie. No ciekawe. Mamy tutaj w tym motorze światło pozycyjne jest gdzie indziej, chyba nad lampą w postaci takiej małej, małej lampki. No i tutaj po prostu właściciel dostał kostkę, dostanie trochę przewodów, którym oczywiście tutaj będzie mógł się wpiąć i podpiąć pod tą lampkę, tak żeby te ringi ożywić i żeby one po prostu pracowały razem ze światłem pozycyjnym, no, ponieważ w tym motorze nie ma oczywiście z automatu zapalanego jeszcze światła mijania. Wszystko jest na ręcznym przełączniku, na kierownicy, także on sam sobie będzie sterował, jak tego chce używać. No i w sumie to by było na tyle. Teraz ją sobie podłączę, pokażę Wam, jak świeci. Ok, mamy podłączone, także uruchomimy sobie teraz ringi i wygląda to w ten sposób. Myślę, że każdy wie, jak wyglądają ringi. Soczewki. Ringi są tak podłączone, że po uruchomieniu soczewek one minimalnie ściemniają się. No i światło drogowe. Światła drogowego za bardzo nie zobaczycie, ponieważ są to oczywiście soczewki bilet. One po prostu się otwierają i wtedy nam świecą światłem drogowym. Jeszcze raz ringi. Wygląda to w ten sposób. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.